Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest osiemnastego czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty rok. Dzisiejsze nagranie będzie nosiło tytuł Pszczelarskie F. Moje pszczelarskie F w pasiece. Jak zdiagnozować warozę w ulu, nie zaglądając do ula. I to jeszcze w rodzinach, które produkcyjnie są bardzo czynne, dorównują innych, a mimo to źle się dzieje. A tu przedstawiam Państwu taki obrazek na wylotku. Jest czerw wyrzucony przez pszczoły. On nie jest zaziębiony. To jest czerw obumarły na skutek warozy. Na skutek warozy, on jest uszkodzony przez warozę. No i tak pszczółki sobie to wyrzucają. Najlepiej, gdy przed ulami jest coś położone, to w ten, ten czas jeszcze lepiej to jest uwidocznione, bo one zawsze po wylotku to wyrzucają. Dzisiaj po upałach, po gorących wieczorach, nocach jest dość taki chłodny poranek, dwanaście stopni Celsjusza na plusie jest tylko, więc jest możliwość po prostu takiej rzeczy, taką rzecz uchwycić. I to jest naprawdę bardzo poważny wyznacznik tego, że w tym ulu już jest waroza zaawansowana. Po prostu ten ul liczebnością pszczół odstaje od innych rodzin i taką rodzinę w najbliższym czasie można przeleczyć na różne sposoby. Po prostu taką rodzinę można jej wyjąć korpusy z miodem i założyć kwas mrówkowy. W ten czas w takiej rodzinie będzie przeleczone, przeleczony czerw pod y, zasklepem. Kwas mrówkowy właśnie wnika pod zasklep i te sprawy leczy. Tylko trzeba podtrzymać go co wieczór, dziesięć mililitrów zakładać, podtrzymać go ze cztery dni i rodzina wychodzi cała piękna i zdrowa. Proszę Państwa, taka rodzina nieprzeleczona daje takie efekty, że do jesiennego podkarmiania, do jesiennego podkarmiania może być już bardzo mało pszczół w tym ulu, niestety. I nie będzie co podkarmiać, gdyby, gdy teraz po pożytkach lipowych jej nie przeleczę. To się wydaje tylko dwie larwy wyciągnięte. Ale to nie jest tak, że dwie larwy, bo nie wiadomo, ile larw zostało wyniesione przez pszczoły poza ul. No w innych silniejszych rodzinach y, obleciałem wszystkie wylotki, nic takiego nie zauważyłem, tylko ta jedna, ale rzeczywi-, rzeczywistość jest taka, że ona no, ma kontygnację ładnego miodku, ale jest słabiutka. Teraz na pewno y, Państwo będą ciekawi, jak ja robię y, z diagnozą warozy, zaglądając do ula. Zaglądając do ula, przeważnie jest taka zasada, y, że przeważnie przy pszczołach ogarniętych przez warozę, które są słabe, ja mam listewki międzyramkowe, zdejmuję listewki międzyramkowe, od razu pszczoły się pojawiają na górnych beleczkach, na wylotku też siedzą i to dość dobrze zawsze w dzień. A zaglądając do ula, to będzie czerwiło od y, cały korpus, czyli od dechy do dechy, a na ścianach ula, na y, ramkach mało pszczół. Mimo że czasem w nadstawkach miodnych będzie miód. I tu, proszę Państwa, też w takim przypadku trzeba tak trzeźwo popatrzeć na, na taką rodzinę, a nie po prostu wpadać w obłęd, w obłęd z tego powodu, że zobaczyło się pszczoły na ramkach i na wylotku pięknie siedzą. I taka rodzina wyjątkowo wymaga przeleczenia, już nie ma pszczół w ulu, bo jest taka zasada, że gdy populacja rodziny na skutek warozy się zmniejsza, to matka, jeśli ma pokarm, to bardzo fest czerwin. I jak jeszcze dają radę wychowywać cały korpus pszczół, to po prostu na czerwi, żeby Żeby no tych pszczół było w ulu, nie? Na tym to wszystko polega i tu też wyjąć miodnie, przeleczyć kwasem mrówkowym od czterech do siedmiu dni po dziesięć mililitrów na noc. W ten czas kwas mrówkowy przechodzi plastry i ginie waroza pod zasklepem. No ja tu mówię nie na podstawie, żebym gdzieś to wyczytał, tylko ja to praktykuję na bieżąco takie sprawy, bo miałem po sąsiedzku dość dużo pasiekę, gdzie moje mocne rodziny były zasilane nią. To wystarczy, że rodzina pójdzie na, mocna rodzina na taką rodzinę konającą na warozę, przyniesie tą warozę, ta waroza idzie pod zasklep od razu, pod czerw i za miesiąc, za półtora miesiąca w takim ulu, co sobie zniesie taką rodzinę do ula, już jest tragedia. Mocne rodziny po prostu się kończą na skutek tak silnej warozy przywleczonej do ula przez rodzinę. To na temat warozy, moje pszczelarskie F po prostu tak wygląda. Te dwie pszczółki na tym wylotku obumarły na skutek warozy. To różnie może być. To może być pszczoła już prawie dojrzała z komórki, która ma zdeformowany obwłok, skrzydełka. Może być ich więcej. To najbardziej to jeszcze wyrzucają sobie w maju, bo jeszcze pszczoły nie są takie mocne, żeby to wszystko wywlekać od ula. Teraz jeszcze bardzo ważnym yy, zjawiskiem przed wylotkiem yy, obserwacji warozy to jest takie coś jak przy oblotach młodej pszczoły, pełzające pszczoły przed ulem, nie mogące latać. To jest wszystko choroba wirusowa, która jest spowodowana, roznoszona przez warozę. Taka pszczoła została bez nią nakuta, zarażona. No i takie efekty są, a nie inne, że pszczoła ma tą chorobę wirusową, no i właśnie na skutek tej choroby traci zdolność do lotu, mimo że ma skrzydełka i prawidłowy odwłok. No i tym ujęciem we wtorkowy poranek będę pomału kończył to nagranie. Dzisiaj chyba już jest dwa dni po świętym Wicie, cisza, ptaki nie śpiewają, bo ptaki śpiewają tylko do świętego Wita, bo jak głosi przepowieść ludowa, że Bóg się pytał świętego Wita, czy już jest pół kłosa żyta. A Wit odpowiedział, że nie słyszy, bo ptaki tak zagałuszają, no to uciszył ptaki i teraz ptaki tylko śpiewają do świętego Wita. No i w tym momencie serdecznie się z Państwem żegnam.